Witamy w naszej analizie.
Dzień dobry. Zanurzamy się dzisiaj w kilka y, naprawdę gorących tematów ze świata krypto.
Dziś, no, zagłębiamy się w naprawdę gorący temat regulację kryptowalut w Stanach.
Mamy trochę świeżych analiz.
Dzień dobry.
Tak, dzień dobry.
Tak, dzieje się sporo.
Skupimy się na Solanie, trochę na regulacjach i ciekawych integracjach.
Mamy tu informacje o tym całym tygodniu krypto w Waszyngtonie. Są ustawy Genius i Clarity, no i ten głośny token WOOFi.
Dokładnie. Będzie o starcie tokena Pump, potem spojrzenie komisarz S E C na tokenizację, no i na koniec integracja
Mhm, ten powiązany z Trumpem.
Dokładnie.
Phantoma z Hyperliquid.
A do tego jeszcze nowe wytyczne dla banków, jeśli chodzi o przechowywanie krypto.
Zaczynajmy. Y, rozpakujmy to.
Okej, to spróbujmy to jakoś poukładać.
Ok, pierwszy temat Pump Fun.
Chcemy zrozumieć, co te wszystkie zmiany oznaczają.
Platforma do tworzenia memecoinów na Solanie.
Dla dolara, dla rynku krypto,
Szybko, łatwo.
I z ogromną popularnością, trzeba przyznać.
no i dla, powiedzmy, tradycyjnych finansów.
Tak, jakie są te główne wnioski, prawda?
Mówimy o ponad stu tysiącach aktywnych użytkowników dziennie.
Zaczynajmy więc od Waszyngtonu. Ten tydzień krypto w Izbie Reprezentantów.
Tak, i ten wolumen, ponad sześćdziesiąt osiem miliardów dolarów.
No, był intensywny. Trzy ustawy przeszły.
No i teraz
Tak.
A ta najważniejsza, Genius Act, dotyczy
ogłosili, że startują z własnym tokenem Pump.
Właśnie, poprzez I C O od dwunastego lipca.
stablecoinów. Ona już przeszła przez Senat, tak? I czeka na podpis prezydenta.
Zapowiada się na, no, spore wydarzenie w tym roku.
Zgadza się. I co ciekawe, yy, uzyskała ponadpartyjne poparcie.
Podaż ustalili na bilion tokenów, z tego trzydzieści trzy procent idzie na I C O.
Podobnie zresztą jak Clarity Act, ta o strukturze rynku.
Mhm. Podzielone między sprzedaż prywatną, to jest osiemnaście procent, i publiczną piętnaście procent.
To pokazuje, że branża krypto ma coraz większe wpływy chyba.
Zdecydowanie.
Co ważne, na tych samych warunkach.
Chociaż, no, nie obyło się bez pewnych tarć.
Tak. Jeszcze istotna sprawa.
Na przykład konserwatyści z Freedom Caucus, wiesz, mieli obawy co do potencjalnej cyfrowej waluty banku centralnego, C B T C.
Inwestorzy z U S A i U K e, nie mogą brać udziału, przynajmniej oficjalnie.
No i tokeny na starcie będą niezbywalne, zamrożone, to też warto podkreślić, ale co
Rozumiem. A wracając do Genius Act, co ona tak naprawdę oznacza w praktyce?
Wiesz, jak się przyjrzeć bliżej, to Genius jest e,
ciekawe, wiesz, rynek już mocno reaguje, jeszcze przed startem.
Widziałem.
postrzegana jako narzędzie do wzmocnienia globalnej pozycji dolara.
Na Hyperliquid już są kontrakty terminowe na Pump.
Dokładnie. I to z dźwignią trzy
Jak?
Poprzez regulację stablecoinów opartych właśnie na dolarze.
iks, co jest, no, dosyć rzadkie dla tokena przed oficjalnym startem.
To ma umożliwić ich emisję amerykańskim
A jakie tam są pozycje?
Otwarte pozycje dobiły do sześćdziesięciu pięciu milionów dolarów przed I C O.
fintechom, bankom, także no, potencjalni zwycięzcy to te firmy, konsumenci, bo płatności będą szybsze,
To pokazuje skalę oczekiwań.
Niesamowite.
ale chyba przede wszystkim sam dolar.
Nie ma co ukryć, Pump Fun mocno przyczyniło się do wzrostu Solany.
Okej. A Clarity?
Tak, stali się takim, można powiedzieć, natywnym silnikiem monetyzacji dla ekonomii uwagi na Solanie.
Mówiłaś, że też miała ponadpartyjne poparcie w Izbie, ale co dalej? Jej losy są mniej pewne.
Ale, ale nie jest tak różowo.
Dokładnie. Clarity ma bardzo ambitny cel.
Pojawiła się konkurencja i to całkiem mocna.
Chce jasno zdefiniować, co w świecie krypto jest papierem
Mówisz o Bonk.
Właśnie.
wartościowym, a co towarem.
Nowsza platforma, a ostatnio e, przegoniła Pump Fun,
No i ustalić te progi decentralizacji.
Progi decentralizacji.
przynajmniej jeśli chodzi o dzienną liczbę nowych tokenów i wolumen.
Tak, czyli jakby kiedy projekt jest już na tyle rozproszony, że nie podlega pewnym regulacjom.
Tak, słyszałam. Ich siłą ma być ten model opłat, podobno bardziej przyjazny dla społeczności Bonk.
Ale jej droga przez Senat, no to będzie wyboista.
No tak mówią.
Potrzeba sześćdziesiąt głosów, a republikanie mają ich pięćdziesiąt trzy.
Połowa opłat idzie na buy and burn Bonk. To kontrastuje z Pump Fun,
Czyli niełatwo.
Mało tego, demokraci mogą próbować, wiesz, dorzucić tam poprawki dotyczące
któremu zarzuca się, że jest, yy, jak to ujęli, ekstrakcyjny i nieprzejrzysty.
Czyli, że za dużo wartości zabierają dla siebie, bez jasnego podziału?
rodziny prezydenta. Szanse na przejście przed dwa tysiące dwudziestym szóstym źródła szacują je na jakieś trzydzieści pięć procent.
Coś w tym stylu. Ale Pump Fun nie śpi. Planują duży airdrop.
Niewiele.
Czyli tu jest polityka w tle mocno.
Airdrop? Ile?
dwadzieścia cztery procent całej podaży.
Okej, a podczas gdy w Waszyngtonie trwają te debaty, rynek, no, rynek żyje swoim życiem.
Potencjalnie to może być warte, no prawie miliard dolarów. I jeszcze trzy procent dla streamerów.
Przykład.
Okej, czyli próbują odpowiedzieć.
Token W L F I.
Ale to prowadzi
Mhm.
Ten powiązany z rodziną Trumpa.
nas do kluczowego pytania.
Co tak naprawdę dostaną posiadacze Pump?
Zebrano na niego, uwaga, pięćset pięćdziesiąt milionów dolarów.
Dokładnie. Brakuje jasności co do ich praw do przychodów platformy, a mówimy o skumulowanych przychodach ponad siedemset milionów dolarów.
A społeczność właśnie przegłosowała, że można nim handlować. I to głosowało prawie dwadzieścia pięć procent posiadaczy.
Czyli sam airdrop, nawet taki
To sporo.
To prawda. Takie zaangażowanie
wielki, może nie wystarczyć.
Żeby przekonać rynek i, no wiesz, odzyskać pozycję lidera.
Społeczności na tak wczesnym etapie w projektach DeFi, czyli tych zdecentralizowanych finansów, to rzadkość.
Myślę, że to nie jest takie pewne. Poprzednie duże airdropy na Solanie, pamiętasz, e, Jupitera czy Pengu?
Cena na rynku przedpremierowym podobno mocno skoczyła, z potencjałem na top jedenaście
Pamiętam.
No właśnie, one nie przełożyły się na
kryptowalut.
Tak, liczby robią wrażenie.
jakiś długotrwały, znaczący wzrost wolumenu czy zaangażowania.
Ale wiesz, tu pojawia się fundamentalne pytanie, które też podnoszą źródła.
A do tego próbują wejść w SocialFi.
Ten token W L F I, on na
To też nie jest łatwy kawałek chleba.
Zdecydowanie.
razie nie daje żadnych praw ekonomicznych do protokołu.
Przykład FriendTech pokazał, jak szybko entuzjazm może opaść.
Protokół jeszcze nawet nie wystartował.
Walka o dominację będzie e, naprawdę zacięta.
Czyli co, kupuje się obietnicę? Dobra, zmieńmy trochę temat.
Trochę tak. I pytanie brzmi, czy pochodna znanego protokołu Aave, ale bez jego modelu ekonomicznego, bez tego, co zarabia,
Od memcoinów na Solanie do, powiedzmy, szerszych ram. Regulacje?
Ach tak, gorący temat jak zawsze.
naprawdę powinna być wyceniana trzykrotnie wyżej niż sam Aave?
Komisarz S E C Hester Peirce. Mm. Tak, często postrzegana jako bardziej przychylna krypto.
Czy to y, nie przypomina bardziej mechanizmów znanych z memcoinów,
Tak, kryptomam, jak ją niektórzy nazywają.
Właśnie.
gdzie wartość napędza głównie szum, spekulacja?
Ostatnio wypowiedziała się dość hmm, sceptycznie o tokenizacji papierów wartościowych.
Zobaczymy, czy zespół, no, czy wykorzysta ten początkowy entuzjazm.
Tak, to jej stwierdzenie, że tokenizacja jest czarująca, ale nie magiczna, no i że musi podlegać prawu papierów wartościowych, narobiło trochę szumu.
Czas pokaże. A równolegle do tego mamy jeszcze jeden ważny sygnał. Regulatorzy bankowi O C C, Fed, F D I C wydali wspólne wytyczne dla banków.
Skrytykowała szczególnie te struktury wrapperów.
Chodzi o przechowywanie kryptoaktywów dla klientów, custody.
Co to dokładnie znaczy?
Chodzi o model, gdzie token jest tylko takim jakby pokwitowaniem za posiadanie bazowego papieru wartościowego, które
Tak, i co tu jest naprawdę istotne, to to, że te wytyczne nie wprowadzają jakichś nowych, wielkich wymogów.
Aha.
leży gdzieś indziej.
One raczej konsolidują i wyjaśniają, jak stosować te zasady, które już istnieją, o ryzyku,
Prawdopodobnie miała na myśli modele firm offshore, jak Bakkt albo te robione we współpracy z Robinhoodem.
Podasz przykład?
o bezpieczeństwie kluczy kryptograficznych, o A M L, K Y C, jak je stosować do specyfiki aktywów cyfrowych.
No, na przykład token S P X od Bakkt ma odwzorowywać popularny E T F S P Y, ale w praktyce ma znacznie wyższe spready, czyli jest mniej efektywny
Czyli biorą pod uwagę, że to jest inne niż tradycyjne aktywa.
Dokładnie, uwzględniają nawet takie rzeczy
dla inwestora.
Zastanawiam się tylko, czy ta krytyka nie jest trochę mm, spóźniona.
jak ryzyko związane z forkami, czyli podziałami łańcucha bloków, czy airdropami, tym darmowym rozdawaniem tokenów.
Rynek od dawna czeka na jakieś jasne wytyczne od S E C.
Czyli to
Bardziej takie porządkowanie, uściślanie niż jakaś rewolucja regulacyjna.
To bardzo słuszna uwaga. Patrząc szerzej, yy, główny problem tych wrapperów jest taki, że posiadacze tokenów często nie mają realnych praw, ani własności, ani głosu.
Właśnie tak. Ale to jest część, wydaje mi się, większej zmiany nastawienia. Widać odchodzenie regulatorów od tej wcześniejszej, bardziej, no, niechętnej
Jak w tych tokenizowanych akcjach Tesly od Beckett.
Dokładnie.
postawy.
Idealnie byłoby, gdyby to sami emitenci tokenizowali aktywa
Pamiętam, było sporo zamieszania wokół niektórych wcześniejszych wytycznych.
Tak, w ostatnich miesiącach cofnięto kilka z nich.
bezpośrednio. To faktycznie mogłoby zdemokratyzować finanse, obniżyć koszty, zwiększyć przejrzystość.
Na przykład kontrowersyjne S A P sto dwadzieścia dwa dotyczące tego, jak banki mają księgować krypto.
Ale zamiast tego mamy takie rozwiązania tylnymi drzwiami.
To daje bankom wreszcie potrzebną jasność operacyjną.
No właśnie. I można argumentować, że one powstały po części z powodu, no,
I widać już jakieś efekty? Banki reagują?
Oj tak, już widać ruch.
bierności S E C przez lata.
Wielkie nazwiska: Citigroup, Bank of America, Morgan Stanley, J P Morgan.
Potrzebujemy jasnych regulacji, takich, które chronią inwestorów, ale nie zabijają innowacji i nie wypychają jej gdzieś do szarej strefy offshore.
Wszyscy analizują, jak wejść w usługi powiernicze dla krypto.
Zgoda.
Circle, ten emitent U S D C, stara się nawet o licencję banku powierniczego.
Regulacje to jedno, a technologia i, co ważne, dostępność dla użytkownika to drugie.
Czyli te bariery dla dużych instytucjonalnych graczy, one jakby znikają.
I tu dochodzimy do ostatniego tematu integracji Phantoma i Hyperliquid.
O tak, to bardzo ciekawy ruch ze strony Phantoma.
Wydaje się, że tak. Drzwi się otwierają.
Zaczynali jako portfel tylko dla Solany, prawda?
Dobrze, to podsumujmy na koniec.
A teraz? Mamy więc historyczne ustawy w U S A.
Teraz są multichain i mają, uwaga, piętnaście milionów aktywnych użytkowników miesięcznie.
Jedne mają wzmocnić dolara przez stablecoiny, inne
Imponujące.
I teraz zintegrowali handel kontraktami wieczystymi, perpami,
próbują jakoś uregulować ten, no, wciąż trochę dziki Krypto. Z Hyperliquid.
Mhm.
Mamy też przykład V L F I, który
Bezpośrednio w apce mobilnej.
Tak, z dźwignią do czterdziestu x to naprawdę duży krok.
pokazuje siłę czysto spekulacyjnego entuzjazmu, często oderwanego od fundamentów, od produktu.
I co kluczowe, postawili na maksymalne uproszczenie procesu.
Tak, ten kontrast jest uderzający.
Jak to działa? I wreszcie mamy zielone światło dla banków.
Wpłacasz SOL, portfel sam zajmuje się mostkowaniem przez Unit i wymianą na U S D C, handlujesz, a potem możesz wypłacić z powrotem jako SOL.
Mogą mocniej wejść w świat krypto, przynajmniej od strony przechowywania aktywów.
Co, wiesz, prowadzi do takiej może trochę intrygującej myśli na
Czyli bezboleśnie dla użytkownika.
Właśnie o to chodzi.
przyszłość.
Tak.
Na razie funkcjonalność jest jeszcze ograniczona, ale zapowiadają dalszy rozwój.
Biorąc pod uwagę te wszystkie zmiany, to otwieranie drzwi tradycyjnym finansom do świata krypto, czy aby na pewno największym długoterminowym skutkiem będzie po prostu wzmocnienie dolara albo sama
Wygląda na to, że Phantom z prostego portfela staje się czymś znacznie większym, taką super aplikacją.
Dokładnie tak.
adopcja krypto?
A co innego?
Ewoluują w kierunku krypto super aplikacji.
A może, może fundamentalne zatarcie się granic między tym starym systemem finansowym a tym nowym, zdecentralizowanym.
Stają się dystrybutorem popularnych usług i rynków DeFi. Realizują wizję współzałożyciela dostarczać najlepsze z krypto w bezpieczny i łatwy sposób.
I taki scenariusz, wiesz, mógłby zmusić obecnych gigantów
Korzyść obopólna, jak rozumiem.
Zdecydowanie.
finansowych do naprawdę głębokich innowacji albo, no, albo postawić pod znakiem zapytania ich przyszłość w tej formie, którą znamy.
Hyperliquid zyskuje dostęp do tej ogromnej bazy użytkowników Phantoma, a Phantom może zarabiać na opłatach dzięki tak zwanym Builder Codes.
Ciekawe. To na pewno uderzy w inne platformy P E R P na Solanie.
To rzeczywiście daje do myślenia. Dziękujemy za tę analizę.
Już uderza.
Dziękuję również.
Drift.